Witam w Energy Gaz Polska. Jesteśmy w trakcie jazdy testowej Toyotą Verso. Auto z 2014 roku z silnikiem 1.8 o mocy 147 koni. Założyliśmy tutaj instalację BRC. Standardowo już sprawdzamy, czy wszystko jest ok, czy nie ma żadnych problemów, czy auto idealnie pracuje na gazie. Podsumowując tak naprawdę i jakoś tam mówiąc o kosztach i o informacjach odnośnie tej instalacji, instalacja BRC 2900 zł tego auta. Tutaj dodatkowo został założony lubryfikator, czyli 300 zł. Taki koszt jest to dodatkowy, czyli 3200 zł. Zwrot następuje po około 11-12 tysiącach od momentu założenia instalacji, czyli to jest tak naprawdę przeciętnie pół roku. Auto pali około 9 litrów benzyny, 10 gazu spali. Zawsze ten litr, dwa trzeba doliczyć. Zbiornik w tym samochodzie to jest 44 litry, z tego względu, że to jest wersja 7-osobowa i tutaj nie ma możliwości innego, większego, już wyższego włożenia zbiornika. Zasięg na tym zbiorniku to około 400 km, tak? Czyli też całkiem fajnie. Oszczędności tak naprawdę, no bo auto oszczędza 250 około złotych na każdym przejechanym 1000 km, tylko i wyłącznie z tego względu, że jedziemy na gazie, a nie na benzynie, czyli tutaj mamy naprawdę dość, dość fajne oszczędności. A przy braku jakiejkolwiek utraty mocy czy czymś podobne, tak? Wbrew jakiejś tam opinii oczywiście, że Toyoty do gazu nie, bo zawory, bo coś. Wszystko działa, jeżeli to się dobrze wyreguluje, jeżeli się zrobi tak, żeby nie było na siłę oszczędności gazu. Swoje niestety auto musi spalić, a i tak będzie taniej, i tak będzie taniej. Tak więc dziękuję i zapraszamy do Energy Gaz Polska. Również zapraszamy na nasz kanał, oglądać nasze realizacje, to co się u nas mniej więcej dzieje. Staramy się na bieżąco wrzucać jakieś nowości, nowinki i fajne, fajne samochody, jak i przeciętne samochody, nietypowe samochody też, więc wszystko można sobie oglądać. Dziękuję i zapraszam do Energy Gaz Polska.